Tak, jeszcze na pewno jeśli chodzi o ten rozdział między właśnie ligami pod auspicjami P Z P N-u i rozgrywkami, które P Z P N, przez P Z P N nie są firmowane, na pewno jeszcze do tego tematu wrócę, ale tutaj się pojawił zarówno w raporcie, jak i tutaj w wypowiedzi pana mecenasa Knapa problem infrastruktury, bo no, żeby sport istniał, musi, musi być ta infrastruktura, musi być miejsce, w których ten sport będzie uprawiany, a jeśli mówimy o miejscach, no to tu od razu nachodzi potrzeba no, wsparcia samorządu terytorialnego. Samorząd terytorialny, tak naprawdę sport amatorski stoi na samorządzie terytorialnym, więc do pana wójta pytanie, bo to jest zawsze no, chyba jeden z bardziej palących problemów w ogóle w, w samorządzie. Ja pamiętam, kiedyś miałem taką historię, że potrzebowałem, no gdzieś tam kwestia jakiegoś wynajęcia boiska, także dla jednego z klubów w moim akurat rodzinnym mieście. Dzwonię do chyba właściciela, prezesa, dyrektora ośrodku sportu i on po prostu no, na wieść, że ja tak, że tak powiem, potrzebuję wynająć jakieś boisko, no złapał się, no nie widziałem, rozmawiałem przez telefon, więc, ale domyślam się, że złapał się wtedy za głowę. Nie, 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 no przecież wszystkie te boiska to już są tam zarezerwowane od A do Z, a w ogóle to jak był ten kalendarz układany, to sam wiceprezydent musiał się tam gdzieś pojawić na negocjacjach między wszystkimi klubami, żeby tu każdemu dochodzić i jakiś zgniły kompromis wypracować. Więc jak pan jako włodarz gminy widzi tę kwestię związaną z infrastrukturą sportową? Jak tu znaleźć złoty środek, no żeby ten sport, no bo wiadomo, zawsze pewnie ilość boisk, hal będzie niewystarczająca. Są podmioty, które są zainteresowane, jak ten problem rozwiązać.
Dzień dobry Państwu. No, odpowiedź jest chyba prosta, no budować, no bo nie ma wyjścia, jeżeli chcemy to, ten problem rozwiązać. Ale muszę trochę jakby szerzej te, ten problem omówić, dlatego że myślę, że każdy samorządowiec chciałby, żeby, tak jak ja wczoraj, odebrać statuetkę ambasadora sportu, tak? Wszystkim na tym zależy. Natomiast problemów w samorządzie mamy o wiele więcej niż tylko sam sport. W związku z tym chyba najważniejsze jest to, żeby właśnie znaleźć ten złoty środek poprzez właściwą dystrybucję środków i też biorąc pod uwagę możliwości, jakie się w ostatnim czasie pojawiły, czyli pozyskiwania. Bo ja to tak robię, że jeżeli nawet Załóżmy, pilniejsza jest budowa drogi, ale widzę, że jest program, z którego mogę skorzystać i wybudować kolejne boisko, to odkładam tą drogę na rok następny, bo i tak w budżecie muszę znaleźć na to środki, a te, które, a te możliwości wykorzystuję. Ja pamiętam, kiedy zostałem wójtem, jak, jak, w jakim, z jakim trudem budowali sportowcy, sami sportowcy. Mogę powiedzieć, że z małym udziałem samorządu budowali obiekty sportowe. Ja pamiętam, kiedy przyszedł taki człowiek, który był już, był radnym też oczywiście, ale był też przedsiębiorcą i, i jakby wspierał sport. I przyszedł prosić mnie, żeby pokryć im tylko materiały, bo oni wszystko zrobią sami. Więc wtedy oczywiście wytwarza się coś takiego jak poczucie odpowiedzialności za te obiekty, które były budowane. I do tej pory, jak mieliśmy na przykład no, w ubiegłym roku powódź i zalało nam Orlika, to proszę sobie wyobrazić, że sportowcy e, przyszli i oczyścili własnymi rękami, łopatami, wynosząc tony tego mułu, różnych tych no, śmieci i, i odpadów. Dzisiaj już mamy zabezpieczone środki, przystępujemy do odbudowy tego Orlika. Mało tego, chcemy zmodernizować boisko wielofunkcyjne poprzez zrobienie zadaszenia. Chcemy też prowadzić jakieś dodatkowe dyscypliny poprzez budowę właśnie lodowiska i tak dalej. Więc dużo się zmienia, bo powiem Państwu też, że e, mamy nakreślone bardzo konkretne plany, jeżeli chodzi o infrastrukturę. No na przykład mamy koncepcję i poskładane już stosowne wnioski na budowę stadionu lekkoatletycznego, który ma kosztować no, dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu milionów, tak szacujemy. Więc na taką gminę małą rolniczą, która jeszcze potrzebuje wiele kilometrów wodociągu, kanalizacji, budowy dróg i wiele, wiele innych rzeczy, to są naprawdę poważne wyzwania. Ale też po prostu biorąc pod uwagę aktywność ludzi, którzy wierzą w to, że, że samorząd ich wesprze, przychodzą z konkretnymi propozycjami, z pięknymi inicjatywami, no trudno im nie pomóc, czy wręcz nie, nie spowodować, żeby spełniały się też ich plany, ich marzenia, bo ten czas tak szybko biegnie, że za chwilę to oni będą pewnie musieli podejmować te trudne decyzje, czy więcej środków na sport, czy może na edukację, czy na bezpieczeństwo, czy na infrastrukturę taką, czy inną. No ja, ja muszę powiedzieć, że my się borykamy troszeczkę z takim problemem, że raczej Nie na wszystkich, oczywiście, czy nie wszystkie kluby mają ten sam problem, bo te aktywne i te, które mają super ofertę, to, to przyciągają właśnie z innych klubów do siebie zawodników, no ale ten bilans tak czy inaczej jest jak, taki, jaki jest, czyli jeżeli na przykład mamy kilkanaście klubów, no to jeden się mocniej rozwija, no to przyciąga z tych dalszych miejscowości zawodników, a tamci z kolei no, mają właśnie problem, bo zaczyna im brakować. Czyli demografia tutaj jest bardzo istotna, mimo że jesteśmy takim zapleczem Nowego Sącza i mieszkańców wcale nie, nie ubywa, wręcz przybywa, to mimo wszystko w, w takiej analizie no, młodzieży niestety no, nie przybywa. Więc y, e, jestem e, dość y, dużym optymistą, jeżeli chodzi o, o możliwości naszego samorządu, no bo muszę się tutaj <laughs> trochę pochwalić, że pobudowaliśmy chociażby w ostatnich pięciu latach naprawdę wiele e, sportowych obiektów. Wspominałem już o tym, ale warto dodać, że pełnowymiarowy kryty basen, hala widowiskowo-sportowa, cztery sale gimnastyczne, cztery boiska, orlik. Nie liczę już tego, że ciągle przecież ta infrastruktura, która już jest, też musi być na odpowiednim poziomie, w odpowiednim standardzie, no bo nie może być przecież inaczej.
Dziękuję.
Tak, <clears throat> jedna taka refleksja. Tak słuchając pana wójta, to już rozumiem uzasadnienie tej wczorajszej decyzji o przyznaniu tego tytułu ambasadora sportu, bo należałoby życzyć wszystkim samorządom na czele takiej osoby jak pan wójt. To, co tu dzisiaj usłyszeliśmy, dbałość, rozwój infrastruktury, myślę, gdyby to tak wyglądało na terenie całej Polski, nie mielibyśmy dużych problemów z właśnie tym odpływem młodych ludzi od, od sportu, czy to będzie piłka nożna, siatkówka, koszykówka, czy każda inna dyscyplina. Ale wracając do tego.
Dziękuję bardzo. Chciałbym zapytać teraz, podrzucić wątek, który się jeszcze tak do końca nie prze... no trochę się przejawił, ale chciałbym go jeszcze trochę, żeby bardziej wybrzmiał. To jest problem finansowania sportu. No bo sam już w swojej wypowiedzi pan wójt zauważył. Sport to jeden, jed, ważne zadanie samorządu, ale na pewno nie jedyne. No i oczywiście, chociaż jesteśmy na Kongresie Sportu Turystyki, no ale chyba nie najważniejsze z punktu widzenia mieszkańca. No więc zawsze gdzieś no każdy włodarz musi jakieś racje wyważyć. Czy właśnie droga, boisko, sam pan wspomniał o tego typu problemach. A jak, to jest jakby jedna kwestia, to jest infrastruktura. Ona oczywiście w dużej mierze będzie jednak domeną tej władzy publicznej. No ale mamy jeszcze no, na codzienne funkcjonowanie klubu i tego, skąd klub bierze środki na swoje finansowanie. I jaki jest pana, że tak powiem, model działania? To znaczy, ile według pana tutaj tych środków powinien pokrywać samorząd, a ile tak naprawdę klub powinny same gdzieś tam szukać tych dofinansowań, jak to u pana wygląda? No i jak pan widzi, tak, znaczy, gdzie, jak, jak pan radzi, gdzie tu ewentualnie szukać także pieniędzy, tak żeby no, nie było to tak, że tylko i wyłącznie podatnicy w gminie czy centralnie składają się na to, żeby ktoś mógł realizować swoje pasje w tym właśnie sporcie amatorskim.
No rzeczywiście jest tak, że mamy tych wydatków dużo różnych dziedzin, ale ja Państwu powiem, jak mi się udało przekonać wszystkich w zasadzie do tego, żeby wybudować krytą pływalnię, która z góry zakładaliśmy, będzie trzeba łożyć na utrzymanie, bo nie ma chyba w Polsce basenu, który by się sfinansował, chyba że to są duże rekreacyjne kompleksy. Więc kiedy my mamy w naszej gminie dwanaście szkół, do każdej trzeba średnio do tego, do tego wskaźnika, który, który otrzymujemy z Ministerstwa Edukacji, dołożyć, no tak średnio no trzysta czterysta. Są takie szkoły, gdzie dokładamy osiemset tysięcy rocznie do utrzymania. Kiedy policzyłem koszty utrzymania basenu, no to na początku było to trzysta, między trzysta a czterysta tysięcy, że tyle trzeba będzie dołożyć. Ale założenie było takie i tak realizujemy po wybudowaniu, że wszystkie dzieci, wszyscy uczniowie z terenu gminy są dowożone na darmowe lekcje pływania. I teraz, kiedy zestawimy te dwa właśnie fakty, że jest mała szkoła, do której uczęszcza pięćdziesięciu sześćdziesięciu uczniów i podatnicy dopłacają pół miliona rocznie, żeby ją utrzymać, i mamy obiekt piękny, który służy wszystkim uczniom, a do tego jeszcze stanowi dodatkową atrakcję, rekreację dla wszystkich mieszkańców i sportowców w tym, tak? I do tego no też załóżmy, no, dopłacamy pół miliona, może więcej. To wszystko zależy, bo to hula wszystko w kompleksie razem ze, z, z halą widowiskowo-sportową, która jest oblegana, której nie można po prostu przyjść, jeżeli nie zarezerwuje się terminu, no bo jest po prostu na bieżąco tak mocno, mocne zainteresowanie. Więc to, to jest jedna rzecz. Oczywiście mówimy tu i głównie skupiamy się na piłce nożnej i, i, i pytanie skąd i ile, tak? No, no tyle, żeby po prostu nie doprowadzić do tego, żeby wszystko zaczęło się cofać. No, Na, na dzień dzisiejszy pięknie nam się ten sport rozwija i problemy, które się pojawiają, na szczęście nie są wyłącznie problemami finansowymi, bo jednak tutaj w sporcie amatorskim dużą rolę odgrywają sami ludzie, sposób, w jaki do tego podchodzą, jak budują relacje, chociażby nie tylko z samorządem, ale i też ze sponsorami, których no, w małych miejscowościach, powiedzmy uczciwie, jest o wiele gorzej, jest, jest bardzo trudno. Zazwyczaj są to ludzie, którzy sami kiedyś byli zawodnikami, ci przedsiębiorcy, którzy mają to gdzieś we krwi i ciągle żyją tym sportem, no to na pewno duże środki są w stanie przeznaczać. Natomiast ciekawostką, jeżeli chodzi o samą gminę Korzenna, jest to, że bardzo aktywnie pozyskujemy czy wspieramy każdy klub. Nawet czasem jest tak, że oni nie wiedzą, że my piszemy wniosek, a my ten <laughs> wniosek piszemy, bo to najgorzej jest, kiedy na przykład oni się nastawią, że już dostaną pewne środki, a później przecież taki wniosek niekoniecznie musi, musi dostać dofinansowanie. Ale miłą niespodzianką wiele razy było to, że po prostu ogromne środki zdobyte, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy, to są duże środki, które można naprawdę dobrze zagospodarzyć. I, i, i generalnie też oczywiście tutaj jest też dobry kontakt, bo zawsze kiedy w naszej gminie te środki są dzielone, to ja się spotykam z tymi animatorami, z tymi ludźmi, którzy wiedzą, jak to się kręci, gdzie ile drużyn gra i tak dalej, bo to jest sytuacja zmienna. I tak naprawdę wypracowujemy wspólnie kompromis. To nie jest tak, że wójt podejmuje decyzję, czy komisja budżetowa, czy jakaś komisja sportu i turystyki, bo ja uważam, że, że to niczemu nie służy. Tu można popełnić ogromne błędy, bo przecież jakieś plany, czy jakieś takie ciekawe inicjatywy mogą powstawać no, w danym roku i, i potrzebne jest wsparcie. I jeżeli wspólnie o tym rozmawiamy, to tak się po prostu dzieje. Więc powiem tak, no, radzimy sobie tak, jak sobie radzimy i myślę, że wyrozumiałość ze strony sportowców, jeżeli chodzi o samorząd, jest duża, a spowodowana tym zaufaniem, że rzeczywiście tą infrastrukturę ciągle budujemy, rozbudowujemy, ulepszamy i oni wiedzą, że to wszystko dla nich jest, rozumieją, że, że ten budżet ma jednak swoje dno, że nie jest z gumy, więc myślę, że to pozwala nam na wspólne decyzje i te działania, które są, czy te decyzje, które są przyjmowane ze zrozumieniem.